Dziś chcę Wam pokazać mój sposób na grzanie ciepłej wody. Tak, do mycia rąk, do kąpieli, tutaj na dachu. Jak to wszystko wygląda? Na dachu położyłem peksa szesnastkę 2 razy 100 metrów. I tak rozłożyłem w to i z powrotem. Parę pętel wyszło, tak, dwie oddzielne pętle, żeby było łatwiej to odpowietrzać. Tak, i tu jest w dół ujście. Czytałem wiele, wiele w komentarzy, że to fajnie grzeje wodę, więc na razie tylko położyłem. Idzie zima, więc już z tego nie skorzystam. Na wiosnę na pewno to wszystko podłączę pod boiler i wtedy będę wiedział, jak to wszystko i czy się opłaca, czy to działa tak, czy nie. Ale na pewno koszty są bardzo małe. 150 metrów gdzieś tam najtaniej, 100 metrów po złoty 50 najtańszego peksa, więc powiedzmy tam 320 zł z wkrętami tutaj, zapaskami. Plus jeszcze pompka dojdzie, tak, ale to tam 400 zł myślę. Spokojnie cała ta instalacja wyniesie z kosztów. Więc nie jest dużo, a może korzyści przynieść przy grzaniu wody o wiele, wiele więcej przez 2-3 lata i się pewnie zwróci. Dodatkowo jeszcze rzucę tutaj jakiś solar, żeby pompkę zasilał. Więc jeszcze koszta jakby będą zerowe i tak to wygląda. No może nie jest estetycznie jakoś super ładnie, ale umieściłem to już tak przy szczycie po to, że ciepło jednak idzie do samej góry. A tutaj potrafi być 40-50 stopni na pewno, tak? Dachówka czarna, błyszcząca się, więc na pewno też będzie te ciepło tutaj nam dawało. No i oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to taki tak fajny sposób. Gdzieś tam na internecie widziałem, że ludzie tak robią i zachwalają, że ciepła woda jest przez 4-5 miesięcy i lepsze jest to jak kolektory. To będzie napełnione wodą. Będzie ona sobie w tym krążyła. W innym filmiku też możecie zobaczyć taki naziemny kolektor, co zrobiłem do basenu i też fajnie podgrzewało wodę. Woda była gorąca, więc tu jeszcze będzie na pewno cieplej pod daszkiem niż na ziemi od słońca samego, tak? Jeśli masz jakieś sugestie, rady, śmiało pisz w komentarzu. Na pewno też mi pomoże tutaj w rozbudowie tej sieci.